Poziom witaminy D3 to przynajmniej powinno być 50-80. Ten zakres wspiera odporność, hormony, kości, nastrój i długowieczność. Czyli poniżej 30 to już jest raczej niedobór, a powyżej 100 nie jest tak źle, bo nie ma dawki toksycznej, jak pokazują najnowsze badanie. Ile suplementować? Zwykle osoby suplementują 2 do 4 tysiące dziennie, ale bezpieczna dawka jest też 10 tysięcy, aby osiągnąć ten efekt, lub 50 tysięcy raz w tygodniu. Szczególnie poleca się suplementację witaminą D3 tu w naszej strefie klimatycznej jesienią i zimą, bo mniej mamy tego słońca. Natomiast jeśli naturalnie byśmy chcieli to złapać, a smarujemy się filtrami, <laughs> no to raczej nie złapiemy. Czyli 15 minut, pół godziny stopniowo wystawiać skórę na słońce jest bardzo dobrze, no to wtedy mamy naturalne źródło witaminy D3 i tak przez tysiące lat było.